Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o wężowej bogini z mitologii chińskiej, która miała uratować świat. Tak, tak, wężowa bogini, która uratowała świat przed zagładą, a także lepiła na nowo ludzi z gliny. Kolejny raz mamy w tym micie zaznaczone o tym, że ktoś uratował ludzi, że ktoś uratował świat i że ludzie zostali ulepieni na nowo z gliny. Mit, słuchajcie, mitologia chińska i opisane w niej wydarzenia rozgrywają się za czasów tak zwanych San Juan Gwudi i te czasy dotyczą trzech dostojnych oraz pięciu cesarzy. A czas, kiedy rozgrywały się te wydarzenia, kiedy spisywano mity, słuchajcie, to blisko 3000 lat przed naszą erą. Mityczni władcy, królowie smoki, władcy smoków, bogowie latający na różnych pojazdach mieli rządzić w Chinach 2850 lat przed naszą erą. Spisane wydarzenia zapewne dotyczą jeszcze wcześniejszych lat, a być może czasów jeszcze dawniejszych, bardzo dawnych, ponieważ wiecie, wiele rzeczy przechodziło w tradycji ustnej i do końca nie wiadomo, z jakich czasów one są, ale na pewno nie są z bliskich. Na szczęście mamy określone, że jest to 3000 lat przed naszą erą. I pokrótce mitologia chińska wyróżnia, że było troje czystych bogów, to byli najwyżsi rangą bogowie. Potem było ośmiu nieśmiertelnych, oni byli bardzo wysoko, być może mieli status półbogów. Potem było czworo niebiańskich królów, a potem byli poszczególni bogowie i ich służący. Potem byli, słuchajcie, mityczne stwory, były mityczne stwory, które podporządkowane były bogom i miały status również półbogów. Mogły to być równie dobrze hybrydy. I teraz do czego zmierzam? Nasza bogini Nuwa, ale już wiem, że w niektórych podaniach mówi się o niej Nała, Była w grupie czwartej, bo było troje czystych, ośmiu nieśmiertelnych, potem czworo niebiańskich i poszczególni bogowie w poszczególnych grupach i różne były przypisane im funkcje. I nasza bogini była w czwartej grupie. I teraz tak. Była to starożytna bogini chińska uważana za stwórczynię ludzkości. Była siostrą i małżonką boga Fuxi. A bóg Fuxi był władcą planety Jowisz. Podczas walki między bogami, zobaczcie, że kolejny raz, nie tylko mówię, na początku już wspomniałem, że nie tylko będzie o tym, że ktoś ulepił ludzi z gliny. Zobaczcie, że po pierwsze, mit o tym, że ktoś ulepił ludzi z gliny, znany jest prawie na całym świecie. To raz, a dwa, odsyłam was do mojego odcinka numer 49 o 5 erach słońca u Azteków. Zobaczcie podobieństwo. Tam zapisano, że przed potopem była wielka katastrofa, że ogień spadł z nieba. To była tak zwana trzecia wielka katastrofa w ciągu, prawdopodobnie nie wiem, życia Ziemi, życia planety. Ktoś im przekazał te wiadomości. Przecież nie mogli pamiętać wszystkich katastrof globalnych, jakie były na Ziemi. To są bardzo dalekie informacje. I zobaczcie, u Chińczyków ona po wojnie bogów, czyli po trzeciej światowej wielkiej katastrofie, kiedy również opisane jest u nich, że spadał ogień z nieba, ona uratowała świat i odbudowała ludzi. U Skandynawów ludzi odbudował Odyn razem z karłami. Kiedy zobaczyli, wrócili do Midgardu, zobaczyli, że w Midgardzie była jakaś burza, jakaś wojna, ludzie leżeli nieżywi. Odyn zaczął ich odbudowywać, regenerować, ożywiać. Wszędzie jest ten sam mit zawarty. I teraz zobaczcie, że odsyłam do mojego tego odcinka numer 49 do historii Azteków i katastrofy, która miała miejsce przed potopem, czyli trzecia wielka światowa katastrofa, a czwartą był potop. I tak samo u Chińczyków. I zobaczcie, przecież podobno ludy, nikt nie podróżował nigdzie tak daleko. Chiny zawsze były oddzielone od świata. Prawdopodobnie ani nikt nie mógł tam się przedostać, ani nikt nigdy nie wychodził jako tako na świat. Z Chińczyków dopiero W naszych czasach, prawda? Gdzieś tak w średniowieczu, być może nawet dalej. A przecież otwarcie gospodarki chińskiej na świat, czy tak samo jak i japońskiej, to 1800 któryś rok był, albo trochę wcześniej. A tutaj mamy mity sprzed 3000 lat przed naszą erą, 3000 lat przed naszą erą. Chińska bogini, wężowa w dodatku, czyli tak jak mówiłem wam też w odcinku o bogach wężach i tak dalej, być może to właśnie była poprzednia generacja bogów albo hybryda stworzona przez bogów, która również miała wysoki status boski, a potem została przez Izraelitów zdegradowana, żeby wywyższyć Jahwe. Ewentualnie przypisano jej jakieś złe cechy. Natomiast mówiłem też w odcinku Wąż medyczny, że wąż nie jest tylko symbolem złego, jest symbolem dobrego, bo był używany i potrzebny do wskrzeszania ludzi. I teraz zobaczcie, Ameryka Południowa, u Azteków zapisano, że była trzecia globalna katastrofa, ogień z nieba, i to samo zapisano w Chinach. Ameryka Południowa, Chiny. Czy było jakieś połączenie? Czy może bogowie podróżowali? Czy z Indii latały wimany i z innych krajów i były statki i bogowie jakoś się kontaktowali? Wygląda na to, że tak. Już nie mówię, że sami ludzie podróżowali, ale patrzcie, Ameryka Południowa, ten sam zapis u Azteków i to samo u Chińczyków. Trzecia globalna katastrofa światowa, ogień z nieba. A tu mamy jeszcze zaznaczone, że była wojna bogów. I podczas walki między bogami, nie napisano między jakimi bogami. U Izraelitów wiemy, że Izraelici wynieśli to z Mezopotamii i zapisano, że prawdopodobnie walczył Jahwe ze zbuntowanymi aniołami. Tutaj mamy zapisane, że podczas walki między bogami pękł jeden ze słupów podtrzymujących świat, góra Bushou. I ta bogini Nuwa bądź Nała, bo są różne na nią określenia, roztopiła kamienie, naprawiła go, ten filar, tylko że był on krótszy od pozostałych. I od tego momentu świat jest przechylony w kierunku południowo-wschodnim i wszystkie rzeki w Chinach płyną w tym właśnie kierunku. Czy to nie jest, słuchajcie, wyjaśnienie tego, dlaczego Ziemia jest przechylona pod kątem? To jest bardzo ciekawe i jakieś nawet logiczne, ponieważ jeżeli była jakaś globalna katastrofa i w Ziemię uderzyły meteoryty, czy spadł jakiś ogień, czy nie wiadomo co się stało i Ziemia zmieniła kąt nachylenia, no to To jest to zgodne z tym, co tutaj zapisano. A tutaj to, że Ziemia w ogóle została uratowana, przypisuje się tejże bogini. I dalej, wierzono, że stworzyła ludzi, których wypalała w piecu z glinianych figurek. Ludzie wypalani byli w wysokiej temperaturze, stali się ciemni, w niskiej biali. Stąd mamy rasy. Najbardziej udanymi ludźmi byli ludzie o żółtej skórze, czyli Chińczycy. Uważa się też, że bogini Nuwa wynalazła instrumenty ustne do gry pięknej muzyki. To był jeden artykuł, teraz znalazłem jeszcze dodatkowe materiały. I jeszcze raz. Legendy opisują, że ona miała ciało podobne do człowieka, głowę, ale resztę ciała podobnego do smoka. Stąd mówi się o wężowej bądź smoczej bogini. Była w czwartej grupie bogów, więc była, a piątą grupą bogów były smoki i bogowie gady, także mogła być spokrewniona bądź połączona poprzez jakiś mariaż bądź akt kreacji ze smokiem. Z piątą grupą bogów, także do końca teraz nie wiemy, zamieszkiwała rajską górę Kunlun, taoistyczne niebo wiedzy oraz dom mnóstwa pierwotnych nieśmiertelnych. To jest bardzo ważne. Niebo wiedzy, tam był dom i było mnóstwo pierwotnych nieśmiertelnych. Liczne teksty historyczne przypisują Nuwie, czyli Nuwie, stworzenie rodzaju ludzkiego oraz większości żywych istnień na planecie. Ocaliła Ziemię od gwałtownych katastrof i przypisuje się jej wiele bohaterskich czynów. Była nazywana Matką Państwa Środka. Tuż po stworzeniu Ziemi, Ziemia była cicha i niezamieszkana. Pewnego dnia Nuwa napotkała na swej drodze łagodną rzekę. Stanęła nad nią i przejrzała się w niej. Zobaczyła coś, czego brakuje na planecie. Zobaczyła, że nie ma tam chyba żadnych stworzeń. Zobaczyła siebie, zobaczyła własne odbicie. W tym momencie zdała sobie sprawę, że ten świat jest bezludny. Uklękła przy brzegu, wzięła z dna żółtą glinę, następnie zaczęła wyrabiać maleńkie figurki, które wyglądały dokładnie tak jak ona sama. Czyli zobaczcie, że no tutaj wiecie, że jest tak zapisane dla ludzi prostych. Ale mówię, tak jak mówił Henoch, że wydarzenia Czy zapisane w księdze Henocha rzeczy są dla ludzi z przyszłych pokoleń. I to, co dopowiedział Däniken, że prawdopodobnie dla tych, którzy już będą znali loty w kosmos i będą umieli odcyfrować, co tam ludzie mieli na myśli. Albo co widzieli, zapisali językiem prostym, a co my musimy albo powinniśmy sobie przełożyć na nasz język. I teraz tak, zaczęła wyrabiać maleńkie figurki, które wyglądały dokładnie jak ona sama. Jednakże były to nieskładne ciała. Jedno po drugim urosły i zaczęły tańczyć. Zajęcie to wkrótce okazało się zbyt żmudne i powolne jak na ambicje bogini. Wpadła więc na pomysł i zerwała z pobliskiej wierzby gałąź. Zanurzyła ją w glinie i ze świśnięciem rozrzuciła niezliczone muliste rozbryzgi. Kiedy kropelki lądowały na ziemi, każda zmieniała się płynnie w małą osobę, której ciało natychmiast tętniło życiem. W ten sposób świat został zaludniony, a jego monotonia się skończyła. Zobaczcie, tutaj mamy kolejny raz zapisane o tym, jak bogowie tworzyli ludzi. Nie tak jak w laboratorium w Sumerze, w domu stworzenia, w Mezopotamii, tamtym razem. Tutaj mamy zapisane coś innego. Podobnie do zapisu u Skandynawów, że na jednym z olbrzymów wypączkowała para ludzi, tak jakby włożeni do gdziekolwiek, nie do komórki, nie do macicy, nie tylko pod skórę. I już oni tam się rozwijali, chodzi o ludzi. I taki zapis był podobny ostatnio, jak czytałem wam właśnie w odcinku Wąż Medyczny, że bogini w Mezopotamii w podobny sposób potrafiła włożyć jakieś komórki czy embriony w cokolwiek, w jakieś miejsce na ciele. Nie musiała być to macica. Także musieli mieć dużo większą, bardziej rozwiniętą technologię, musieli wiedzieć więcej i być może cały proces kreacji człowieka wyglądał inaczej i nie musiał odbywać się w taki sposób, jaki znamy teraz, czyli poprzez poród. I teraz tak, nowonarodzeni ludzie żyli szczęśliwie, ale radość nie trwała długo. Wkrótce jej królestwa i całą ziemię zaczęły nawiedzać szalejące pożary, powodzie oraz, uwaga, przerażające bestie. Cztery filary, które podpierały niebo, skruszały, niebo pękło, ziemia rozstąpiła się, sama planeta zaczęła się przewracać w stronę południowego wschodu. Legenda mówi, że spowodowało to przechylenie się osi Ziemi. Orbity ciał niebieskich wygięły się w kierunku północno-zachodnim, chiński krajobraz stał się wyższy w regionach zachodnich, a większość tamtejszych rzek popłynęła w stronę południowego wschodu. Zobaczcie, że U Indian Ameryki Południowej gdzieś była legenda, u Indian Ameryki Północnej, przepraszam, nie wiem teraz u których dokładnie, ale jest też taka legenda, że opowiadali oni, że kiedy słońce miało inną drogę i kiedy zapewne chodzi o to, że kiedy Ziemia miała też inny kąt nachylenia, czyli tam gdzieś u Indian Ameryki Północnej również pamiętają, mają zapiski sprzed tej katastrofy, czy też wojny bogów i sprzed potopu. Mają zapiski o katastrofie globalnej numer 3, kiedy ogień spadł z nieba. I ludzie wołali: potężna matko, przybywaj z pomocą. Najpierw Nuwa stopiła kompozycję pięciu kolorowych kamieni, niebieski, czerwony, żółty, biały i czarny. Był to kwintet, który uosabiał istotę pięciu elementów drewna, pięciu elementów drewna, ognia, ziemi, metalu i wody. Używając tej magicznej zaprawy, Nuwa spędziła 9 dni na łataniu nieba. Ciekawe, co to może oznaczać. 9 dni na łataniu nieba. Potem poświęciła nogi tytanowego żółwia, żeby zastąpiły niebiańskie filary. Nuwa podróżowała wzdłuż i wszerz ziemi, by gasić pożary, usuwać powodzie i przepędzać demony. Ostatecznie spokój na ziemi został przywrócony, a jej dzieci mogły znowu śpiewać i tańczyć. Nuwa jest często uznawana za jedną z trzech dostojnych, będących niczym kamienie węgielne dla chińskich mitów historycznych. Jest ona stwórczynią i obrończynią rodzaju ludzkiego. Ustanowiła małżeństwo pomiędzy kobietą a mężczyzną. Stała się patronem małżeństwa, płodności i połogu. Wynalazła starożytne instrumenty muzyczne, takie jak hulusi, flet z tykwy i bambusa, flet bambusowy oraz lutnię trzcinową. Wraz z mężem Fuxi, o którym mówi się, że był władcą planety Jowisz, przywróciła na świecie porządek i ustanowiła sposób życia dla ludzi. Wiele zawdzięczamy pierwszej chińskiej potężnej matce, dlatego zdecydowanie warto się zapoznać z chińskimi mitami i postacią bogini Nuwa, czy też Nuwa. Starożytne Chiny były ziemią, gdzie bogowie i śmiertelnicy żyli razem i obok siebie, tworzyli zainspirowaną boskością kulturę. Dlatego też wczesna historia Chin i mitologia ze sobą są w całości powiązane.
Także widzicie, że bogini wężowa, czy też smocza była dobra. Nie była złym wężem i nie przypisuje nikt jej żadnych złych cech, wręcz przeciwnie. I mówię, uważam, że mogła być to, jeżeli legendy są zapisane 3000 lat przed naszą erą, to tam mogą być zapiski dotyczące jeszcze lat wcześniejszych. Czyli mogły być na Ziemi rzeczywiście grupy bogów, mogły być wężowi, mogli być wężowi, mogli być bogowie smoczy, bo tak jest dalej w chińskich zapiskach, że była cała grupa bogów smoków. Piąta grupa, czyli mityczne stwory, był lew chiński, był feniks w Chinach, był mityczny ptak. To mogły być hybrydy wszystko, obdarzone rozumem i bardzo inteligentne. Był mityczny ptak, ptak wodny, żuraw inteligentny, potem był cała jest grupa chińskich smoków, był smoczy Bóg, smoczy król, smok deszczu, smok ziemi, smok nieba. Jeden potrafił się wcielać w inne zwierzęta. Był jednonogi potwór, była mityczna olbrzymia ryba. W mitach hebrajskich też jest przecież o mitycznych rybach. Przecież wspomina to jeszcze ten w Starym Testamencie zapis o kim? Teraz zapomniałem. O Jonaszu, który był przecież w brzuchu ryby. Także prawdopodobnie są to te same opisy. Mogą być to opisy dokładnie tych samych potworów, tylko z innego kontynentu. Tam się zachowało więcej, w innych miejscach się zachowało mniej. Było jeszcze mityczne stworzenie podobne do gargulca i mityczny jednorożec posiadający dar odróżniania prawdy od kłamstwa. Także była cała paleta mitycznych, chińskich mitycznych stworów o statusie boga, półboga, inteligentne. Także widzicie, że prawdopodobnie bogowie mogli mieć różny wygląd i mogli tworzyć te stworzenia, które potem były zwane hybrydami i każda narodowość, każda nacja posiada o nich jakieś zapiski z dawnych dziejów. To tyle o chińskiej bogini, która uratowała świat po wojnie bogów, bądź po trzeciej globalnej katastrofie, kiedy to ogień spadł z nieba. Czym to mogło być? Nie wiem. Czy jakaś kosmiczna katastrofa, czy faktycznie wojna bogów? Ale nie jest zapisane, którzy bogowie walczyli z którymi, także. Ale wojna bogów i kosmiczne katastrofy i wielkie katastrofy są zapisane w wielu mitach, także jest jednak coś na rzeczy, no nie może być inaczej. Dzięki za ten odcinek, na razie.